Siema, witam Was ponownie w moim vlogu. Tym razem znajduję się przy słynnym Tower Bridge. Obok mnie znajduje się drugi słynny budynek, czyli Tower of London, stary zamek oraz niegdyś tak samo więzienie. Zabieram Was dzisiaj w kolejne darmowe miejsce, tym razem dla odmiany nie będzie to muzeum. Jak po samym tytule można zobaczyć, będzie to wieżowiec, drugi najwyższy w całym Londynie. Taras znajduje się na 58 piętrze, dokładnie na 254 metrach. A więc wybieramy się tutaj na ten najwyższy wieżowiec. To tyle, jeżeli chodzi o początkowe informacje. Ja zmierzam w stronę wieżowca, a w międzyczasie wrzucę Wam przebitki z fajnych miejsc tutaj w centrum.
Dobra, ja dotarłem na miejsce i teraz kilka kwestii, o których powinniście wiedzieć. A więc tak, wejście, tak jak mówiłem, jest za darmo. Są dwie opcje. Pierwsza opcja to jest wchodzicie na stronę internetową i bukujecie sobie darmowy bilet. Natomiast druga opcja jest taka, jak przyjdziecie sobie tutaj na miejsce, możecie sobie zeskanować QR kod. On odsyła Was na stronę internetową i tam sobie bezpośrednio bukujecie bilet. Dlatego ja wybieram tą drugą opcję. Za każdym razem w sumie wybierałem tą drugą opcję, nigdy nie było problemów z wejściem, także nic. Zaraz wchodzimy sobie do środka. Dodam tylko, że jest to naprawdę miejsce warte zwiedzenia. Raz, że jest za darmo, a dwa, widać panoramę całego Londynu. Także jeżeli nie zdążycie zobaczyć wszystkiego w tym mieście, stąd na pewno większość zobaczycie. Polecam, tym bardziej, że jest to może 10-15 minut tutaj od strony Tower Bridge czy London Bridge. No ale dobra, już koniec tego gadania, wchodzimy do środka. Dobra, weszłem do środka, sprawdzono mi bilet. Wybieramy się teraz do super szybkiej windy. Tutaj jeszcze nas czeka mała bramka. Będą nas sprawdzać, czy nie wnosimy czegoś. Małe czepanie jak na lotnisku. A teraz dochodzimy do windy. Szybko lecą piętra, zatyka uszy.
Ei näy.
Jesteśmy już na górze. Idziemy sobie w prawo. Dobra, weszliśmy. Jesteśmy na wyższym piętrze. Taki dość ładny widoczek. Ale zejdziemy sobie niżej, będą jeszcze lepsze widoki. Zaczniemy sobie od widoku na zachodni oraz północny Londyn. Przed nami na zachodzie, tu gdzie ta łuna, widać stadion Wembley. Tu zaś z tej strony widać stadion Arsenalu. A tam daleko, nie wiem czy to widać, jest stadion Tottenhamu. To tak dla kibiców piłki nożnej jakby, co? Tutaj mamy widok na katedrę St. Paul. W oddali widać London Eye i Pałac Westminsterski.
Z tej strony widok na południowo-zachodnią część miasta i w sumie zachodnią. Tutaj już mamy widok na południową część miasta. I taka mała ciekawostka. Przed nami najwyższy wieżowiec w Londynie, czyli Shard. Tam również znajduje się taras widokowy. Tyle z tego co wiem, wejście kosztuje około 30-35 funtów. Więc nie widzę sensu pakować tam pieniądze, żeby wyjść sobie na widokówkę i zobaczyć miasto z góry. Ten sam widok jest stąd. Tam jedyny jeden plus jest taki, że jest fajny widok na całe tutaj londyńskie city. Ten wieżowiec tutaj przed nami jest to Sky Garden. Tam też znajduje się punkt widokowy z ogrodem botanicznym i też jest darmowy. Wejście wygląda podobnie jak tutaj. Trzeba wejść na stronę i zabukować sobie konkretną godzinę. Wybrałem akurat ten wieżowiec, bo jest wyższy i ma lepsze chyba widoki, mi się wydaje. Jeżeli chcecie, bym zwiedził tak samo Sky Garden, dajcie znać. Postaram się coś zrobić w tym temacie. Widoczek na Tower Bridge, okręt Belfast, widok na południowo-wschodni Londyn, w tle Canary Wharf, czyli tak zwany angielski Manhattan, londyński Manhattan. Do niedawna jeszcze tu wizytówka londyńskiego City, ale tak na dobrą sprawę, jak się wszystko tu pobudowało, to trzeba go wśród tych wszystkich budynków szukać. Śmieszne, kiedyś jeden z najwyższych, teraz w sumie nic takiego. <laughs> Ci to mają kozak robotę. Że się nie boją tutaj wyjechać, no bez kitu. <laughs> Tak, chyba średnio zabezpieczeni. <laughs> Spoko. Jeszcze raz widok na zachodni i północny Londyn. Oczywiście jak zwykle w takich miejscach można się napić kawki, zjeść sobie coś. No i nic, tyle. Bardzo krótki vlog. Chciałem wam pokazać, że jest taka opcja tutaj zobaczyć co niecoś jeszcze w Londynie, niekoniecznie muzeum. No nic, ja zmierzam w stronę windy. Widzimy się za chwilę. A jeszcze droga do windy na dół.
Dobra, zjechałem już na dół. Wychodzę do wyjścia. No i co? To chyba byłoby wszystko, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja zmierzam do metra. Jeszcze taki jeden szybki widoczek, gdzie to byliśmy. Nie ma co. Spory kolos. No i z mojej strony to już chyba będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja śmigam do metra i po drodze wrzucę wam przebitki. Także dzięki za oglądanie i do zobaczyska. Trzymajcie się, hej.